Zamek pełen gości. Uczczono pamięć poległych strażaków. Dzień dobry, witam Państwa we wtorek, dwudziestego szóstego sierpnia. Joanna Jędraszczyk-Kałwak, zapraszam na dzisiejsze Wiadomości Raciborskie. Za nami pierwsza taka impreza. Śląska Biesiada przyciągnęła na Zamek Piastowski mieszkańców całego powiatu. Zapraszam Państwa na relację. W niedzielne popołudnie Zamek Piastowski w Raciborzu stał się sercem śląskiej kultury. Odbyła się tu Śląska Biesiada. Impreza, która zgromadziła setki miłośników tradycji, miała na celu promowanie bogatego dziedzictwa regionu, jego muzyki, kuchni i unikalnego folkloru.
Pomysł wziął się stąd, że gromadzimy ludzi stąd, mówimy po naszemu. Mamy panią Aldonę z Fundacji Źródło, ze Stowarzyszenia Źródło, która jest jakby sama w sobie, sobie już gwarantem tego, że ludzie przychodzą, ludzie się dobrze bawią. Mamy gości z Czech i myślę, że to jest, no to jest po prostu dla ludzi i to miejsce ma być dla nich, ma się kojarzyć z dobrą zabawą w takim też swojskim niedzielnym klimacie śląskim.
Mam nadzieję, że nie są my tu ostatni raz, że się spodobało. Myślę, że dyrekcja zamku jest, no myślę, że mile zaskoczono tą ilością widowni. Repertuar też jest przeciekawy, bo jest przeplatane słowo mówione, są piosenki, są tańce, są goście z czeskiego haju, we Szre-, z, z haju we Slesku, hajecki szraml. Dla każdego coś ciekawego, jest bardzo dobre jedzenie.
Wydarzenie odbyło się pod hasłem Godomy ino po śląsku, dzięki czemu podkreślano znaczenie języka śląskiego.
Godka śląska jest bardzo ważna. To nie znaczy, że nie mamy umieć mówić także poprawną polszczyzną. Natomiast w tej godce śląskiej zawiera się cała nasza historia i prawda. Bo tak godały nasze omy, nasze starki, nasze, na, nasz mój upa. E, także w tej gwarze jest tradycja, kultura i pamięć. E, tym się odróżniamy też od innych regionów, więc skoro na Kaszubach tak bardzo się o tą gwarę dba, skoro dba się o tą gwarę także w innych regionach, to dlaczego my mielibyśmy się jej wstydzić? Górole inaczej jak po góralsku nie godają.
Mamy nawet już w ofercie na życzenie oprowadzanie po Śląsku. Myślę, że to jest bardzo fajne, że nawet młodzi ludzie nie widzą w tym ani nic złego, ani się tego nie wstydzą, tylko po prostu godają.
Ze Szczecina przyjechałaś, a tutaj taka śląska impreza. Podoba ci się ta kultura śląska?
Tak, fajnie zobaczyć coś nowego. U mnie nie ma takich rzeczy.
Nic tam się nie dzieje u was?
Nie, nie, nie aż tak. Nie na taką skalę.
A y, słyszałaś język śląski, pewnie tutaj będąc w Raciborzu, jak ci się podoba?
No, troszeczkę tak. Oryginalny, na pewno inaczej niż u mnie na Pomorzu.
I co, rozumiesz wszystko?
Nie, chciałabym.
Celem wydarzenia było także odczarowanie śląskich strojów, a jest to potrzebne, bo okazuje się, że pamięć o stroju ludowym zanika.
Staramy się, by na dożynkach nie było bawarskich strojów e, czy jakichś cygańskich wręcz kombinacji, tylko by był to strój śląski trochę już zapomniany. I taka biesiada i impreza jak ta e, bardzo w tym nam pomogą, dlatego że to jest popularyzacja stroju. Często stojąc na scenie słyszę, o popatrz dziecko, jako fajno krakowianka. No, Matko Chrystusowo, to nie krakowianka, no Ślązoczka. E, także to uczesanie z brustką, e, z, a nie z grzywką, nierozpuszczone włosy, to wszystko miało kiedyś magiczne, bardzo ważne znaczenie.
I warto o tym pamiętać, a przede wszystkim być dumnym z bycia Ślązakiem. Biesiada zorganizowana przez Powiat Raciborski i Zamek Piastowski w Raciborzu udowodniła, że kultura śląska jest silnie zakorzeniona w naszym regionie i jak duże jest zapotrzebowanie na tego typu wydarzenia.
Když se sejdem v šenku při vínečku, zahraje nám zvesela.
Dziś przypada trzydziesta trzecia rocznica największego i najgroźniejszego w skutkach pożaru, jaki miał miejsce w naszym regionie. W żywiole zginęło dwóch strażaków, młodszy kapitan Andrzej Kaczyna i druh Andrzej Malinowski. W miejscu symbolicznych mogił tradycyjnie uczczono dziś ich pamięć. dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku mija trzydziesta trzecia rocznica największego i najbardziej tragicznego w skutkach pożaru lasów, który dotknął nasz region. W tym symbolicznym dniu w miejscu upamiętniającym ofiary tradycyjnie oddano hołd dwóm strażakom, którzy trzydzieści trzy lata temu zginęli na służbie, walcząc z żywiołem, młodszemu kapitanowi Andrzejowi Kaczynie i druhowi Andrzejowi Malinowskiemu. Uroczystości upamiętniające wydarzenia z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego odbyły się w miejscu ich symbolicznych mogił. Wzięli w nich udział przedstawiciele służb mundurowych, leśnicy oraz lokalne władze. W Kuźniańskim Lesie złożono kwiaty i wspominano bohaterów. Tragedia sprzed trzydziestu trzech lat jest wciąż żywa w pamięci mieszkańców regionu i stanowi bolesne przypomnienie o ryzyku, z jakim na co dzień mierzą się strażacy. Pożar, który strawił ogromne obszary leśne, pokazał niezwykłą solidarność i poświęcenie zarówno strażaków zawodowych, jak i ochotników, którzy wspólnie walczyli o ocalenie przyrody i dobytku. Rocznicowe spotkanie to nie tylko moment zadumy, ale także wyraz głębokiego szacunku dla wszystkich, którzy ryzykują życie w imię bezpieczeństwa innych. Pamięć o młodszym kapitanie Andrzeju Kaczynie i druhu Andrzeju Malinowskim jest i pozostanie ważnym elementem lokalnej historii oraz symbolem najwyższego poświęcenia.
Już trzydziestego pierwszego sierpnia od godziny piętnastej zapraszamy na kolejny festiwal uliczny. Na ulicy Długiej zaprezentuje się aż szesnaście muzeów, między innymi z Gliwic, Żor, Chorzowa, Prudnika, Chlucina, Opawy czy Ostrawy. W programie pokazy, warsztaty, działania kreatywne, występy, regionalne smaki oraz polsko-czeski pokaz mody ludowej. Do zobaczenia na Długiej.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila, dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od szóstej do dwudziestej czwartej. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Na kolejne wiadomości zapraszam w piątek. Ale teraz zachęcam jeszcze, aby zostać z nami i zobaczyć film dokumentalny dotyczący pożaru, który miał miejsce w Kuźni Raciborskiej ponad trzydzieści lat temu. Do zobaczenia.